No, proszę Państwa, ogień płonie, ogień płonie. Jesteśmy w Gdańsku. Tutaj mamy targową knajpę. Jakiś lezal pizza, kebab. A tutaj zmodernizowali nawierzchnię, czyli jest nowy bruk położony. Ulica Węglarska, proszę Państwa, Węglarska jest. O! A tutaj mamy Świętego Ducha. Wszelki duch Pana Boga chwali. Żeby kantor centi. Liczą, co do centa się liczą. Zaraz się dowiemy, co tam jest. Ile, po ile to mają te dolary. Dolary meksykańskie. Kantor walut dostępnych. No tutaj mamy tabelę walut. Tabela walut wygląda tak. Aha. Dolary są po cztery czterdzieści jeden, znowu podrożały. sześć cztery sześćdziesiąt pięć jest euro, a funty pięć trzydzieści sześć. No ładna rzecz. Idziemy dalej. Tutaj oczywiście mamy biżuterię wszelaką. Zegary, zegarki. Przepraszam panią. Przepraszam, bo ja tutaj robię reportaż. Chciałem tylko zrobić te zegarki. Ładne, ładne zegarki. Idziemy. Idziemy dalej. Tutaj mamy co? Buciki, buciki, o. I ciuszki. Różne ciuszki, torebeczki, mydła. No tutaj jakieś fajne pajacyki. O, i latarnie morskie są też. Nawet ciekawe te latarnie morskie wyglądają. Idziemy dalej. No tam idziemy na prawdziwe kamienice. Tu jest, proszę Państwa, Mexicano Grill. Klozet mają, zamknięte znaczy się. Ale otworzą. Kiedy otworzycie? O której? O dwunastej otworzą. No to już niedługo. Będzie ogródek otwarty. No dlatego tam już grzeją te napięcie. Pod nap... O, tutaj mamy <laughs> zbrojownię. Zbrojownia nasza gdańska. Tutaj wszystko było, całe uzbrojenie. Całe to, ale zamknięta jest dzisiaj. No, zbrojownia jest, jakby nie patrzeć, pod egidą Wyższej Szkoły Artystycznej. I tam jest ich teren. No, to była afera z tą zbrojownią kiedyś, bo ukradli posadzkę podczas remontu. Jakaś firma zabrała całą posadzkę bardzo drogą, z dobrego kamienia. Nie ma już tego kamienia. Ktoś wywiózł, sprzedał sobie. No tak to nie pilnowało. Nadzór, nadzór tych rektora i jego ludzi był kiepski i dlatego skradli. To tak nie powinno być. Dobro narodowe skradli. Akademia Sztuk Pięknych, proszę bardzo. Studenty. Akademia Sztuk Pięknych.
Dobra, idziemy dalej.